Ty jesteś bardziej jak pies. Ty jesteś kotopies? Tak? Przy nodze tak idziesz nie swoimi ścieżkami. Co za kuciamber dziwny.
I witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Ketozaur, Keto Przepisy, a dzisiejszy odcinek powstał dzięki Gosi, która podesłała mi materiał wideo o tym, jak robi przepis na przepyszne keto bułki. A czyli dokładnie to, co spędza sen z powiek każdemu przyszłemu ketogenikowi, czyli jak ja wytrzymam, jak ja sobie dam radę bez pieczywa. Zatem jeśli chcesz zjeść przepyszną kanapeczkę w postaci bułki, to przygotuj 5 jajek, 400 g serka śmietankowego, 50 g babki jajowatej, 150 g startej mozzarelli, najlepiej na drobnych oczkach, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, jedna płaska łyżeczka soli i sezam do posypania bułek. Jak słusznie już się domyślacie, składniki ze sobą mieszamy, a uzyskaną w ten spektakularny sposób masę dzielimy na 150-gramowe bułeczki. Piekarnik nagrzewamy do 200 stopni, po czym wrzucamy bułeczki na okres około pół godziny. Jak widzicie, nie było to ani trudne, ani nie trwało długo i teraz możecie już sobie przyozdobić bułeczki w to, co najbardziej lubicie i stworzyć z nich przepyszne keto burgery.